Rozmowa dnia.
Witam Państwa, Bartłomiej Zapała. W naszym studiu gość, poseł Artur Gierada z Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Nie zaskoczyła pewnie pana decyzja prezydenta Bronisława Komorowskiego, który z jednej strony zgodził się na podpisanie ustawy, która sprawi, że część środków gromadzonych w OFE przekazana będzie do ZUS-u, ale jednocześnie wysłał tę ustawę do Trybunału Konstytucyjnego.
Nie, uważam, że prezydent Bronisław Komorowski zachował się tutaj jak najbardziej optymalnie, bo to bardzo ważna ustawa i spodziewałem się, że ją podpisze, nawet nie dopuszczałem, że może być inny scenariusz, ale bardzo ważne jest też to, żeby koło niej wszystko było jasne. I tutaj to skierowanie do Trybunału Konstytucyjnego tej ustawy przede wszystkim myślę, że rozstrzygnie te wątpliwości, które wiele osób, wielu czy to prawników, czy ekonomistów również używało jako argumentu, że może ona być niekonstytucyjna.
Pytanie tylko, czy optymalnie dla Platformy Obywatelskiej, czy optymalnie dla Polaków, dla obywateli, którzy martwią się o przyszłość swoich emerytur.
No bez wątpienia dla obywateli, bo Platforma Obywatelska jest tylko formacją, która w imieniu obywateli sprawuje rządy w kraju i przeprowadzała tę reformę. Uważam, że reformę jak najbardziej słuszną, zresztą dającą dzisiaj Polakom wybór do tego, czy chcą być w systemie właśnie razem z OFE, czy chcą przejść wszyscy, czy tam w większości do ZUS-u. Te decyzje w przeciągu najbliższych kilku miesięcy będą mogli podjąć, ale też muszą mieć pewność, że przechodząc do tego ZUS-u, na przykład jeśli podejmą taką decyzję, no nie będzie za chwilę takiej sytuacji, że się okaże, że ustawa jest niekonstytucyjna i będzie kolejne zamieszanie, dlatego
Tylko, panie pośle, Platforma Obywatelska, kiedy rozpoczęła dyskusję na temat tych zmian, mówiła o przyszłości emerytur, mówiła o nieefektywności systemu otwartych funduszy emerytalnych, ale im bliżej było przyjęcia tej ustawy i im bliżej było przyjęcia złożenia podpisu przez prezydenta, te argumenty w ogóle zostały odłożone na bok i wszyscy zaczęli mówić o tym, że ta ustawa jest robiona tylko po to, by ratować finanse publiczne.
no jest.
I budżet tak został skonstruowany, że bez tych zmian musiałby się zawalić.
Znaczy wszyscy to musimy tak naprawdę wziąć pewien nawias, bo w tym nawiasie musielibyśmy zamknąć przede wszystkim i zwolenników OFE, więc same instytucje finansowe i drugą grupę, więc posłów opozycyjnych, bo to przede wszystkim te dwie grupy o tym mówiły. To, że nie jest to jakby skok na kasę, jak wiele osób chciałoby tutaj wmawiać opinii publicznej, między innymi gwarantuje obniżenie progów, które niedługo nastąpi i to będzie jedna z pierwszych ustaw przyjęta w tym już kolejnym 2014 roku, gdzie przypomnę, progi ostrożnościowe w ustawie o finansach publicznych obniżamy aż o 7 punktów procentowych, no z 50 do 43 i z 55 do 48, a więc to gwarantuje, że politycy te pieniądze, które powiedzmy będą umorzone jako obligacje, nie mogą sobie wydać i zwiększać znowu zadłużenie do maksymalnych progów, jakie obowiązują dzisiaj.
Tylko to jest taki jednorazowy zastrzyk. Kwestia równowagi finansów publicznych była wprost Można powiedzieć, przedstawiana także przez minister Irenę Wójcicką, która w imieniu prezydenta komunikowała tę decyzję. Prezydent kierował się kwestią równowagi finansów publicznych. Na spotkaniu z prezydentem minister finansów Mateusz Szczurek mówił o konieczności wdrożenia tej ustawy ze względu na bezpieczeństwo finansów publicznych. Nikt nie mówi tutaj o bezpieczeństwie emerytur, o bezpieczeństwie emerytów.
Nasz system emerytalny, który jest złożony w głównej mierze z umowy pokoleniowej, jest również zależny od stabilnych finansów państwa. I tutaj nie ulega to żadnej wątpliwości. Ja przypomnę, że my zmieniliśmy tylko właśnie ten jałowy obieg pieniądza w samym systemie emerytalnym i to rzeczywiście ma wpływ na finanse publiczne, bo dzisiaj te pieniądze, które trafiały w części do Ofe, były później kupowane, za nie były obligacje. Za te obligacje płaciło państwo i oprócz tego Ofe jeszcze od tych pieniędzy, nie tylko od obligacji, ale od tego, że my je przekazywaliśmy do ZUS-u. ZUS, przypomnę, też pobierał od tego prowizję, wprawdzie małą, bo tam było około 0,9%, ale później fundusze emerytalne kilka procent pobierały kolejnej prowizji. Przypomnę, że były czasy, że było to nawet 10%.
No ale to zostało zmniejszone już w poprzedniej kadencji Sejmu.
No problem w ogóle z systemem emerytalnym jest taki, że niewiele się działo w sprawie różnych zmian już po samym 99 roku, mimo że kalendarz zmian był bardzo mocno rozpisany. Ja przypomnę, że najpierw Sojusz Lewicy Demokratycznej, który trochę ten system rozmontował, między innymi wyprowadzając z niego czy to służby mundurowe, czy choćby górników. I z drugiej strony również kolejne partie polityczne, jak choćby Prawo i Sprawiedliwość, które kompletnie nie zrobiło nic i między innymi to, że
Dobrze, panie pośle, tylko że w tej chwili, kiedy te środki, które w tej chwili były gromadzone w otwartych funduszach emerytalnych, ta ich część składkowa to, jak ekonomiści liczą, około 55% zgromadzonych nakładów zostaną przekazane do ZUS-u, to te pieniądze, można powiedzieć, zostaną skonsumowane na bieżąco. One nie będą pracowały na rzecz przyszłych emerytur. ZUS czy państwo polskie będzie musiało przyjąć zobowiązanie z jednej strony do waloryzacji politycznych decyzji, a z drugiej strony także do wypłaty, czy wobec trudnej sytuacji demograficznej za lat 15, 20, może 30 państwo polskie, jakaś większość sejmowa, tak jak w tej chwili Platforma zmieniała progi ostrożnościowe, nie powie, nie stać nas na wypłatę tych emerytur i będziemy je musieli obniżać o 20, o 30%.
Znaczy, zawsze wszystko da się zmienić ustawami. Tutaj niewątpliwie to od opinii publicznej będzie zależało, na jakie partie będą głosowały i do czego te partie będą zdolne. No bo oczywiście progi można również i...
No ale można powiedzieć, patrząc na przykład Platformy Obywatelskiej, partia jest zdolna do wielu rzeczy. Jeśli mamy do czynienia z kwestią kłopotów finansowych. Zawieszenie progu ostrożnościowego, można powiedzieć, nie było w kanonie czy w propozycji Wyborczej Platformy Obywatelskiej.
No, przyszło nam rządzić w kryzysie, ale przypomnę też, rozwijając parę mitów, że jesteśmy jednym z mniej zadłużonych państw w Unii Europejskiej. Ba, w tym
Choć to zadłużenie gwałtownie przyrosło w ostatnich latach, panie pośle, o tym też musimy pamiętać.
kryzysie na wszystkie kraje Unii Europejskiej tylko 3 się zadłużyły mniej od naszego kraju, a więc tutaj też musimy mieć tego świadomość. Zresztą nowa reguła finansowa, którą będziemy wprowadzali, też nie będzie tylko wiązała polityków z samym zadłużeniem się od progów ostrożnościowych, a będzie między innymi zależała od koniunktury, jaka jest i od prognoz na najbliższe 3 lata i od tego, co 3 lata było za nami.
Tylko po 6 latach rządzenia trudno mówić, że u innych jest źle. Pytanie, czy u nas jest dobrze, bo ta sytuacja, kiedy trzeba było progi ostrożnościowe, czy trzeba było przekazywać pieniądze z OFE dla ratowania finansów publicznych, także obiektywnie dobra nie jest.
Ja tylko powiem przede wszystkim jedną rzecz, bo to, czy ten scenariusz, o którym mówi pan redaktor, a więc tego, czy te pieniądze będą pracowały, czy nie, przede wszystkim zależy dzisiaj od nas, od obywateli. Ci, którzy będą chcieli mieć tą dosyć bezpieczną emeryturę, ale tą gwarantowaną tylko przez Skarb Państwa, więc zależną od tak naprawdę wzrostu gospodarczego naszego kraju, a nie od tego, jak funkcjonuje rynek finansowy, i przejdą do ZUS-u, to rzeczywiście oni dadzą te pieniądze w ręce polityków. Ale ci, którzy pozostaną w OFE, a więc tą część składki pozostawią tak naprawdę do finansistom do inwestowania w instrumenty finansowe, oni tej szansy politykom nie dadzą.
Tylko, panie pośle, czy to nie jest tworzenie kolejnego mitu, bo ta składka jest tak niewielka w tej chwili i patrząc nawet na to, co zostanie zabrane ze środków dotychczas odkładanych w OFE, że emerytom czy emeryci nie będą mogli uzupełnić w znaczący sposób tego, co otrzymają z ZUS-u. To będą nieduże kwoty,
Ta składka, o której mówimy, będzie około połowy niższa od tej, która była pierwotnie zakładana przez system emerytalny i tak jak pan redaktor mówił, ponad 50% dotychczasowych środków było dalej w obligacjach, tak? A więc nie możemy powiedzieć, że te środki jakby pracowały na rzecz emeryta korzystnie, bo przypomnę, że było od nich i pobierane prowizje i dodatkowo nie są to pieniądze, które są wysoko oprocentowane i dalej przypominam, że ich gwarantem jest Skarb Państwa.
ale są bezpieczne.
Ale gdyby pan zobaczył i sobie zrobił taką symulację, panie redaktorze, czy tam każdy finansista, przepraszam, bo to nie personalnie do pana, czy każdy z ołówkiem siadł i przeliczył, jaki był procent obligacji, kiedy one jeszcze kilka lat temu były nawet wyżej oprocentowane niż dzisiaj, a jaki stopień mamy waloryzacji przyjęty przez ten system, który dzisiaj gwarantuje ta ustawa, okazuje się, że lepiej wyjdzie dla każdego obywatela. I to jest dosyć jasne.
Tylko że waloryzacja jest decyzją polityków i zależna jest od sytuacji budżetowej z roku na rok, a wyniki finansowe są, można powiedzieć, efektem operatywności działań zarządzających funduszami.
Właściwie nie ma wątpliwości, że ta operatywność nie była dobra w ostatnich latach, że składki na OFE mogły pracować lepiej niż pracowały, ale to wciąż pozostawały realne pieniądze dające perspektywę później otrzymywania realnych wypłat.
Ja, panie redaktorze, chciałbym też tak usystematyzować, bo kilkakrotnie już rozmawialiśmy również na antenie Radia Kielce na temat tej reformy, jeszcze przed w zasadzie pojawieniem się ich założeń. Ja należę do polityków, którzy nie zmieniają zdania. Uważam, że powinien być budowany system kapitałowy emerytury, że sama umowa pokoleniowa nie jest sprawiedliwa i przede wszystkim jest również długofalowo niebezpieczna dla samego budżetu państwa. Dlatego nie jestem przeciwnikiem samego inwestowania, nie mówię tutaj OFE, tak, ale samego inwestowania czy odkładania pieniędzy, na które politycy nie mogą położyć swoich rąk. Ale rzeczywiście, jeśli mówimy tu dzisiaj o systemie, który był obieg pieniądza, który właśnie między innymi był naprawdę chory i tutaj trzeba powiedzieć, że z naszych składek masę tych pieniędzy odpłynęło i dodatkowo jakby zapłaciło za to, my zapłaciliśmy prywatnie, ale zapłacił również za to budżet państwa i to staramy się zmienić. Jeśli chodzi o resztę,
No dobrze, tylko czy te zmiany idą w dobrą stronę? Bo prezydent ma co do tego wątpliwości. Nakaz inwestowania w akcje nawet do 75% w pierwszych latach. Zakaz kupowania obligacji skarbowych, zakaz także reklamowania funduszy. Prezydent zastanawia się i Trybunał będzie to rozstrzygał, czy nie jest to znaczące ograniczenie wolności gospodarczej, która także jest zasadą konstytucyjną w naszym kraju.
to są bardzo ważne tematy. Jeśli chodzi o zakaz reklamy, ja przypomnę, że on obowiązywał i teraz tak naprawdę można powiedzieć, że on po części został zniesiony, tylko że obostrzony rzeczywiście tym, że nie może to być reklama niezgodna z prawem. Znaczy, no pamiętamy rok 98, kiedy byliśmy przed wejściem reformy i wtedy jak fundusze emerytalne kusiły wszystkich, żeby się do tych funduszy zapisali. No wszyscy, znaczy w świadomości większości ludzi było to, że po przejściu na emeryturę będziemy mogli sobie spokojnie jeździć na wakacje pod palmę albo jeździć bardzo drogimi samochodami i była to reklama bardzo nierzetelna i wprowadzająca ludzi w błąd. To oczywiście to zakazaliśmy, za to fundusze emerytalne za taki typ reklamy będą rzeczywiście karane, ale jak najbardziej mogą wykorzystywać fundusze na to, żeby dotrzeć i tłumaczyć obywatelowi swoją ofertę i to, na czym oni polegają. I myślę, że to jest zawarcie pewnego kompromisu i ograniczenie również patologii, które do tej pory funkcjonowały.
No ale zakaz jest zakazem. Co innego jest wprowadzanie nakazów czy wprowadzanie reguł prowadzenia działalności reklamowej, a co innego wprost jej zakazanie.
Mhm. No tak, ale tutaj nie będzie tak, że kompletnie nie będzie mógł się fundusz reklamować. Na tym rozmawialiśmy dosyć długo na komisji i bardziej fundusze emerytalne tutaj martwiły się, jak będzie interpretowana ta właśnie rzetelna reklama. Ale myślę, że te wątpliwości zostały przynajmniej w miarę rozwiane i wszyscy muszą tylko uważać, żeby pewnego progu, pewnej linii tej nierzetelności ewentualnej nie przekraczać.
No dobrze, ale nakaz inwestowania nawet do 75% w akcje, w instrumenty rynku kapitałowego sprawi, że otwarte fundusze emerytalne będą bardzo ryzykowne, że tak na dobrą sprawę od koniunktury na giełdzie, a ta koniunktura bywa bardzo płynna, co ostatnie lata pokazały bardzo dobitnie i może to sprawić, że ludzie nie będą chcieli angażować swoich środków, nie będą chcieli zaufać otwartym funduszom emerytalnym, wiedząc, że te będą musiały grać ryzykownie i ostro.
Żeby no, na tym polega trochę system kapitałowy i na tym polegają rynki finansowe. Tutaj wprowadziliśmy tak zwany suwak, a więc 10 lat przed przejściem na emeryturę te składki już będą trafiały proporcjonalnie do ZUS-u, by właśnie ograniczyć to ryzyko dekoniunktury, które wiemy, że są zawsze w cyklach kilkuletnich. To jest jedno, a drugie, no, panie redaktorze, jeśli rzeczywiście byśmy dalej mieli pozwolić na to, żeby fundusze emerytalne głównie się opierały na tym, żeby inwestować w instrumenty, którego gwarantem jest Skarb Państwa i pobierać za to tylko prowizję, no to jest patologiczne. I dzisiaj, kiedy się zastanowimy w ogóle, jak skonstruować system emerytalny, to tak naprawdę propozycja Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego jest no, jak najbardziej dzisiaj racjonalną i dającą się wytłumaczyć.
Choć prezydent nazywa ją krokiem wstecz. Nie zabolały pana słowa o tym, że partia reform w Polsce umiera?
Nie, bez wątpienia mnie nie zabolało z tego względu, że Platforma Obywatelska na pewno przez te ostatnie lata, no może kilkoma reformami, to również reformami bolącymi Platformę Obywatelską, bo nie zawsze popularnymi, ale mimo wszystko je wdrożyła, tak, nie bacząc tylko na słupki poparcia. I ja wiem, że często chcielibyśmy więcej i nie tylko to, żeby wszystko było przekładane na programy wyborcze, ale żeby rzeczywiście je wdrażać. I to staramy się robić. A czy jakaś inna formacja polityczna mogłaby być bardziej reformująca? No nawet spójrzmy na samo OFE. No dzisiaj nie ma żadnej konkretnej oferty ze strony partii opozycyjnej, bo jeśli mówimy o tak zwanej tej reformie, emeryturze społecznej, o której mówi
O reformie kanadyjskiej czy o systemie kanadyjskim, to ruch Palikota czy twój ruch i Solidarna Polska proponują takie rozwiązanie.
kanadyjskim, czy nawet ja wolę bardziej Wielką Brytanię, która też ma bardzo podobny system, ale to dzisiaj trzeba było powiedzieć Polakom, że gdybyśmy wprowadzili rzeczywiście tak, jak funkcjonuje on w innych krajach, w proporcji choćby do średniej krajowej, to te najniższe dzisiaj emerytury musiałyby być jeszcze obniżone, a więc no nie wiem, czy sobie ci politycy w ogóle zdają sprawę, raczej są to tylko hasła wyborcze. Z drugiej strony mamy największą partię opozycyjną, jaką jest Prawo i Sprawiedliwość, które w swoim programie wyborczym, przypomnę, miało właśnie dajmy wybór Polakom, czy to OFE, czy ZUS. A więc to, co zrobiła Platforma Obywatelska.
Ale to jest pytanie, czy to jest realny wybór, czy OFE, to musielibyśmy wrócić do tego, o czym już rozmawialiśmy.
Ale panie redaktorze, jeszcze Jarosław Kaczyński wyszedł na mównicę sejmową w czasie tej debaty i powiedział dzisiaj, mimo że jeszcze niedawno mówił dajmy wybór Polakom, to dzisiaj mówi, że OFE to było największy przekręt ostatniego 20 lat, a więc już dzisiaj jasno mówi, że jest w ogóle przeciwko OFE, a więc no tutaj pytanie, jakich mamy partnerów ze strony opozycji, ale widać, że nawet nie ma alternatywnej propozycji systemowej ze strony partii, które by chciały rządzić w naszym kraju.
No ale wracając do Bronisława Komorowskiego, czy nie dystansuje się w tej chwili od Platformy, widząc, że partia ma spadające sondaże, jego sondaże popularności są znacząco wyższe, za 2 lata wybory prezydenckie i być może prezydent zaczyna grać po prostu już tylko na siebie.
Znaczy nikt z Platformy Obywatelskiej nie oczekuje, ja to mówię jako poseł, jako człowiek, który Bronisławowi Komorowskiemu robił kampanię, nawet za dużą część tej kampanii był odpowiedzialny w naszym województwie. Nie oczekuję od prezydenta Bronisława Komorowskiego, żeby był prezydentem Platformy Obywatelskiej. Wszyscy zdawaliśmy sobie sprawę, że będzie to prezydent wszystkich Polaków. Ja się cieszę, że tak rzeczywiście jest. My czasami nawet politycznie możemy się w niektórych rzeczach nie zgadzać, tak? Czy spierać, ale najważniejsze jest, żeby mieć wspólny mianownik. Tym mianownikiem jest nasz kraj, nasz interes. I cieszę się, że nie ma już takich sytuacji, jak to miało miejsce, no, kiedy był prezydentem Lech Kaczyński, kiedy rzeczywiście większa część reform była wetowanych tylko dlatego, że był rząd, którego ten prezydent nie popierał.
No, teraz są odsyłane do Trybunału Konstytucyjnego.
No ale Trybunał Konstytucyjny to nie jest ktoś, kto reformę wstrzymuje. To jest oczywiście instytucja, która ma określić, czy dana reforma jest zgodna z systemem konstytucyjnym, a więc systemem prawnym. I tutaj jak najbardziej się cieszę również z tego, że prezydent z tych prerogatyw korzysta.
I na tę decyzję Trybunału Konstytucyjnego będziemy, myślę, wszyscy czekać. Dziękuję bardzo za tę rozmowę. Poseł Artur Gierada z Platformy Obywatelskiej był Państwa i naszym gościem.
Dziękuję uprzejmie.